Siemanko, z tej strony megnes i bądźcie ze mnie dumni. Tak, Tara. I błękitna Tara. Właśnie. Dzisiaj gramy z moim kolegą. Pyk. I duo, co? Dobra, dajemy. Aha, zapomniałem. Nie! On chciał duo. Chyba nie zauważył tego. Naprawdę tego nie zauważył. <coughs> Gra El Primo? Aha. Ty, ty, ty. Sio, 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 sio. Huhu. Teraz wjeżdżaj na nich z ulta. Wjeżdżaj z ulta. Jest. I gol pewnie. Pewnie gol, tak? No nie. Kurczaki pieczone. Nie do końca spieczone. Które się nie dopiekły, te kurczaki. Jak na razie przegrywamy, to trochę się to nie dopiekły, ale coś tam się upiekły trochę chociaż. Nie wiem o co w ogóle, co ja teraz gadam. Po prostu gadam bez sensu. Ja lubię gadać bez sensu. Już po prostu taki jestem. Gadam bez sensu w każdej chwili. O, i pyk. I tak się, no wiecie, strzela gole. I niby ten Mortis nam strzeli gola.
Ha, ha, ha. Niby Bibi zabije El Primola. Ha, ha, ha. Niby Bibi nie zostanie wciągnięta. No w sumie nie zostanie. Kurczę, nie przewidziałem tego, nie przewidziałem tego. Sio! Wypadł. Uuu, teraz bliziutko, bliziutko. Ale blisko wygranej. Po prostu się starać trzeba. A to jest pierwszy meczek moją błękitną Tarą. Ja myślę, że ten meczyk nie będzie należał do takich głupich meczyków, tylko to będzie jeden z najlepszych. Nie najlepszych, ale dobrych, nie? Kurczę, spadaj. I wygrywamy to takim oto sposobem. Po prostu weszłem, strzeliłem bramkę i tyle. Łatwy sposób, nie? Każdy może go sprawdzić. I każdy będzie działać. A teraz nie mam skrzynki. Oh no. Sprawdzimy, czy ci coś dropnie z skrzynki. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Nie. Czemu? To jest markaczu, głupi Franku. Ty Franku jeden, ty głupku śmierdzący. W przedszkolu miał złe oceny, to widać. A bardziej w szkole. Czy ma złe oceny? Bo to jest przedszkolaczek. W końcu. Nie. Tak. Ult? Wiecie, sole. No bo myślał, że on może zrobić ulta i ten jednocześnie. No to jest też w dużym błędzie, bo tak się nie można. A tak, to, tak się robi, tak się robi, tak się załatwia problemy. Nie wiem, czemu on podał mu, jak ten tik już strzela. I koniec. Pa.
O Boże. Tak się to jest, gdy podajesz się zamiast tam, nawet jak nie trafisz, to do typka, który no z graniem nie jest za dobry. Okej, lecimy jeszcze raz. Damy radę, tylko że on stracił 8 pucharków. Aha, dobra, Nita. No ty, on ma spina za 150 gemów. Taki bogacz. On wydaje kasę na gemy, jaki nubek. Każdy nub wydaje kasę na gemy. Znaczy, no. Kasę na gemy, kasę na skiny. Takich to ja graczy takiego typu nie lubię, bo oni wydają, a nic z tego nie będą mieli. To jest tylko wygląd. Wygląd się nie liczy, tylko osobowość. Ten gość tego chyba nie wie. I chyba się nigdy nie dowie. Nie do wiary, że tak dobrze nam poszło. Niby już bramkę strzelili. A ten niedźwiedź Nity jest zarąbisty. No nie, ja nie chciałem tej głupiej piłki. Ja nie chcę tej piłki. Co robisz? Ej, no pomóż mi. Misiek, teddy bear. Teddy bear, help me. O, dzięki. Za piłkę, pyk. <laughs> To było dobre, to było dobre, ja cię solę. Ej, co ten Frank robi w ogóle? Ej, co ten Frank robi? On zwariował? On zwariował. To ten Frank zwariował. Co ten Frank w ogóle robi w naszej drużynie? Okej. Aha, jaki typ. Ja cię solę, bym nie spodziewał się. Taki drań. Ja wiem, o co mu chodziło. Ja cię, on rozwalił to specjalnie. Tak się nie robi, ej. Ja idzie się, straszy się, że puści się ulta, a tak naprawdę się nic nie zrobiło. No proszę, teddy bear. It's my life. No nie. Ucer.
Nie. Zabili teddy bear, teddy bear, I like it, teddy bear, teddy bear. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. O kurczę. O kurczę, on teraz strzeli. A nie, my strzelimy. Okej, dziękuję. Wygrana, koniec. Pa, pa. Do widzenia. Nie, to nie jest przegrana. Do widzenia, do widzenia nasza wygrana. Cześć, nasza przegrana. Betty, teddy bear, teddy bear, teddy. Oh my god. Oh my god. Oh my goodness. Oh my god. Podaj mu, on ma ulta. Nubku, mały. No właśnie, papa. Teraz ja cię jadę, pyk. To było piękne. I to jest koniec odcinka. Koniec odcinka. No, otwieramy skrzynkę i koniec odcinka. Krótki, ale...